Witam Państwa bardzo serdecznie podczas trzeciego dnia Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Jest z nami prezes firmy Sanofi, pani Agnieszka Grzybowska-Zalewska. Witam serdecznie. W ciągu ostatnich 2 lat branża farmaceutyczna moim zdaniem ma drugą młodość. Potwierdza to nasz ranking 25 najlepszych startupów z tego roku, gdzie wiele z nich to są startupy szeroko rozumianego medtechu. I również myślę, że branża farmaceutyczna dość mocno idzie w innowacje, dość mocno idzie w nowe technologie, wykorzystanie nowych narzędzi do tego, żeby jednak ta historia z COVID-em się nie powtórzyła, ale też znaleźć odpowiedź na inne lekarstwa. No właśnie, pani prezes, jakby na jakim etapie, co robi w ogóle Sanofi, tak jeśli chodzi o taki rozwój technologiczny, rozwój innowacyjny, no i co będzie się działo w najbliższej przyszłości?
Ma Pan rację, że faktycznie to jest chyba era dużych zmian i myślę, że to jest widoczne również w Sanofi bardzo mocno. Łącznie z tym, że zmieniliśmy i logo, i troszkę misję, i wizję, którą mamy, i idziemy w kierunku takiej firmy biofarmaceutycznej, która również wykorzystuje te nowe rozwiązania, o których Pan mówi. I tutaj oczywiście są zarówno nowe technologie lekowe, bo tych innowacji przynosimy sporo na rynek, sporo prowadzimy badań klinicznych, w których testujemy różne cząsteczki, ale też zastanawiamy się nad nowymi technologiami w ogóle w ochronie zdrowia. I są to technologie oczywiście oparte również o genetykę, są to technologie oparte o przeciwciała, jakieś części przeciwciał, które też są stosowane. Tu jest dosyć duże i szerokie spektrum, którym Sanofi się interesuje, jeśli chodzi o tą działkę. Więc bardzo dużo takich nowych, jak Pan mówi, startupowych rzeczy pojawia się również w badaniach, którymi interesuje się Sanofi. Co więcej, Sanofi stara się wykorzystywać również w badaniach klinicznych między innymi sztuczną inteligencję w doborze tych cząsteczek, które dają największą szansę na to, żeby później przynieść efekt terapeutyczny dla pacjenta. Oczywiście, jak wiemy, w badaniach klinicznych w pierwszych etapach tych cząsteczek jest dużo, potem coraz mniej, ale tutaj ta sztuczna inteligencja może być pomocna. Zainteresowani jesteśmy również wykorzystywaniem sztucznej inteligencji w diagnostyce, gdzie ten pierwszy przesiew nie musi być zrobiony ręcznie przez kogoś, kto siedzi i przegląda papierową dokumentację, bo na szczęście dokumentacji też mamy coraz więcej elektronicznej, w związku z czym te moduły sztucznej inteligencji czy algorytmy, które mogą to analizować, też są pomocne w diagnostyce i też taki projekt chcemy zacząć realizować z Agencją Badań Medycznych, a tak naprawdę z Warsaw Innovation Hubem w zakresie diagnostyki dla kilku ultrarzadkich chorób genetycznych.
No właśnie, na ile Polska jest takim kluczowym rynkiem dla Sanofi, no, jeśli chodzi o rozwój tych nowych technologii? No bo Sanofi jest jakby bardzo dużym koncernem międzynarodowym.
I właśnie, i ta Polska, tak? Co ta Polska dla Państwa znaczy?
Tak naprawdę mamy takie trzy ośrodki Research and Development i to jest Francja, to są Niemcy i to są Stany Zjednoczone. Natomiast w Polsce prowadzimy bardzo dużo badań klinicznych. To są na ogół badania trzeciej fazy, ale są to również różne rejestry czy badania obserwacyjne, które dają nam real world evidence na temat stosowanych leków. Prowadzimy badania kliniczne w ponad 250 ośrodkach w Polsce. No przy czym to są głównie badania, które są zaprojektowane gdzie indziej, tak, a my jesteśmy wykonawcami, ponieważ Polska też jest słynna z tego, że dostarcza dobrej jakości dane we właściwym czasie, co pozwala oczywiście na przewidywalność czasu tych badań klinicznych i ich realizację zgodnie z założonym planem.
No właśnie, mówiła Pani o sztucznej inteligencji, tak, o wykorzystaniu tego typu rozwiązań, jakby nie tylko jeśli chodzi jakby o, nie wiem, tworzenie nowych leków, tak, ale też analizę różnych danych. Czy widzi w ogóle Pani potencjał do współpracy z jakimiś takimi nie tylko ośrodkami badawczymi, być może czy polskimi startupami, czy polskimi firmami, które tą tematykę podejmują, być może nie tylko jakby konkretnie w branży farmaceutycznej, ale też szerzej, tak, w sensie wykorzystanie firm, które mają jakiś pomysł i które można u Państwa wdrożyć.
Tak, oczywiście, nawet mamy takie doświadczenie jedno za sobą z firmą, może nie z takim zupełnym startupem, bo oni już byli troszkę obecni na rynku, ale te nowe rozwiązania to jest na pewno coś, co nas interesuje. Kłopot jest czasami w logistyce i w tym, jak później z tym wyjść na rynek, ale tak, jesteśmy zainteresowani taką współpracą i taką inicjatywą, bo szukamy nowych rozwiązań na temat tego, o czym mówimy przez całe forum tak naprawdę, czyli żeby pacjenta leczyć jak najbardziej efektywnie, czyli jak najwcześniej tych pacjentów, którzy naprawdę mogą odnieść efekt terapeutyczny z leczenia, żeby to było jak najbardziej celowane, no i żeby tym samym uwolnić pewne środki do tego, żeby móc leczyć szerszą grupę pacjentów.
No tak, jakby cała branża, jakby celem branży jest, znaczy to jest strategiczny punkt z punktu widzenia całej gospodarki, tak, całego państwa, no bo im bardziej rozwinięta, im bardziej nowoczesne technologie dysponujecie państwo, tak, tym powiedzmy te koszty z polskiego punktu widzenia NFZ-u są niższe, tak, i
Tak, była nawet cała taka sesja odnośnie innowacji, które są kołem napędowym gospodarki. I mimo że się wydaje, że to jest inwestycja, bo to jest oczywiście inwestycja na początku, to no mam nadzieję, że też używając coraz więcej mechanizmów takich kontrolnych po drodze, będziemy w stanie pokazać, jak to długoterminowo jednak przynosi bardzo pozytywny efekt dla gospodarki.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.